Dziesiąta edycja Turnieju Smoka, czyli solidna dawka adrenaliny i emocji dla fanów piłki nożnej. W każdy weekend od ósmego listopada do marca w Krakowie będą się odbywać turnieje piłki nożnej dla drużyn z całego świata z roczników od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące dziewiętnastego. Więcej na temat wydarzenia opowie nam jego organizator Mariusz Wyszyński.
Turniej Smoka jest skierowany do młodych adeptów piłki nożnej. Jak wiemy, bardzo się piłka nożna rozwija i dla chłopaków, i dla dziewczyn. Organizujemy turnieje co tydzień na hali Orzeł Piaski Wielkie i co tydzień inna kategoria wiekowa. Turniej trwa dwa dni. U nas biorą udział zespoły z całej Polski, z nadmorza, z Pomorza, Świętokrzyskiego, z każdego województwa mamy drużyny. Występują także drużyny z zagranicy, jak między innymi mieliśmy Indię i będą ponownie Indie, mieliśmy Anglię, Irlandię, mamy Ukrainę, Słowację, Czechy, także jest różnorodność. Staramy się też zapraszać gości. Mieliśmy kilka wielkich osób, na przykład Ewa Wachowicz, Paweł Zygmunt, mistrz olimpijski. Można też powiedzieć, że na początku speakerem naszego turnieju był obecny były prezes Puszczy Niepołomice, pan Marek Bartoszek, który bardzo nas wspiera i pomaga nam w organizacjach turniejów. Mecze trwają po siedemnaście minut w każdym roczniku, natomiast przy zawodnikach starszych grają na całym boisku o wymiarach dokładnie sześćdziesiąt osiem na trzydzieści siedem, natomiast przy tych mniejszych dzieciach, roczniki dwa siedemnaście, dwa osiemnaście, dziewiętnaście, dzielimy boisko na trzy boiska równe, które są oddzielone bandami. Fajnie się gra, bo nie ma autów, nie ma rzutów rożnych, tylko piłka jest ciągle w boisku i mecz też trwa siedemnaście minut. Zaczynamy ósmego listopada, gdzie zagrają chłopcy z rocznika dwa szesnaście. Tam zagra dwanaście drużyn podzielonych na dwie grupy, po sześć drużyn. To jest sobotę rozgrywki. W niedzielę najlepsze trzy drużyny z każdej grupy grają w Lidze Mistrzów, a drużyny, które zajmą czwarte, piąte, szóste miejsce, grają w Lidze Europy.
Co oferuje turniej dla zawodników? Jakie atrakcje, udogodnienia?
Dzień dobry, Ania, prawa ręka organizatora Mariusza. Mamy bardzo szeroki wachlarz atrakcji dla dzieci, w szczególności biorąc pod uwagę drużyny przyjezdne, ponieważ turniej nie tylko zaprasza dzieci tutaj z okolic Krakowa, ale tak jak już wcześniej było wspomniane, mamy bardzo dużo drużyn z całej Polski, więc wiadomo, jeżeli taka drużyna przyjeżdża na przykład z nadmorza albo z innego województwa, nie przyjeżdża tylko i wyłącznie po to, żeby zagrać na turnieju, ale też właśnie takim clou naszego turnieju jest to, że mogą skorzystać z bardzo wiele atrakcji. Zapewniamy im nocleg, zapewniamy im oczywiście nocleg z wyżywieniem. Jeśli jest to drużyna z dalsza i nie dysponuje swoim autokarem, zapewniamy im również tutaj transport na miejscu z hali do hotelu, z hotelu na halę oraz do bardzo różnych atrakcji, z których dzieciaki korzystają. No, na terenie Krakowa różnego rodzaju muzea i sam rynek, wiadomo, też dla niektórych jest, jest atrakcją.
Taką wisienką na torcie podczas całego tego wydarzenia będzie turniej mikołajkowy. Czym on jest, na czym on polega?
W tym roku turniej mikołajkowy odbędzie się w szósty siódmy grudzień dla zawodników rocznika dwa dziewiętnaście i młodsi. W turnieju wystąpi dwadzieścia osiem drużyn podzielonych na cztery grupy. Jest to jedyny turniej, w którym nie Liczymy bramy, nie robimy tabel, tam dzieci się mają bawić z uśmiechem, a nie patrzeć na to, kto ile bramek strzelił. W sobotę jak zawsze będzie Mikołaj, który będzie rozdawał prezenty, a w niedzielę jeszcze dodatkowo mamy losowania dla zawodników, trenerów, nagrody, które ufundowali sponsorzy.
A jakie czekają nagrody dla uczestników?
Oj, to nie wiem, czy wystarczy nam czasu, żeby wszystkie wymienić. Tak jak wcześniej było tutaj wspomniane, w zależności od ilości uczestników, każda liga dostaje nagrodę. Główne nagrody są to między innymi dofinansowania do różnego rodzaju wyjazdów na turnieje zagraniczne, dofinansowania do sprzętu sportowego, vouchery gotówkowe, dofinansowania jeśli chodzi o stroje klubowe, gadżety klubowe. To są jedne z kilku nagród głównych, których wygrana drużyna może sobie po prostu nagrodę wybrać. Każde dziecko dostaje medal, bardzo ładny. Każda drużyna dostaje puchar lub statuetkę. Oczywiście nie tylko pierwsze miejsca w danej lidze są nagradzane, są również nagradzane drugie i trzecie miejsca z różnymi voucherami dofinansowującymi, tylko już to już są odpowiednie oczywiście kwoty do odpowiednich miejsc. Na każdym turnieju jest również wyłaniany najlepszy zawodnik, strzelec, bramkarz. Są to nagrody indywidualne i tu jest dosyć taka, wydaje mi się, istotna, ważna informacja, że to trenerzy głosują na danego zawodnika. To nie my jako organizatorzy wybieramy dziecko, które jest nominowane do nagrody, tylko jest to fachowym okiem trenera na karcie do głosowania zaznaczane.
Więcej informacji na temat turnieju na Facebooku, TikToku i Instagramie Turnieju Smoka, a także na stronie internetowej turniej myślnik smoka kropka p l. Tam też można wypełnić formularz zgłoszeniowy swojej drużyny. Rozmawiał Tomek Irzyk, patronuje S K dwa. Trupie miotki, pańska skórka.